Cześć, siema. Dzisiaj w dość nietypowych okolicznościach jesteśmy na takim małym stawiku. I tak szczerze powiedziawszy, spróbujemy złowić w ogóle jakąś rybkę. Zobaczymy, czy w ogóle jeszcze coś tutaj pływa. Taki niewielki, bardzo mało wody. Wiem, że tam są miejsca, gdzie jest głębiej. Tam będziemy dzisiaj próbować, czyli pod drugim brzegiem. <laughs> Dosyć spontanicznie. Po prostu nie myślałem o tym, że pojadę. Ale może uda się nagrać jakiś fajny materiał, jakąś fajną rybkę. Także trzymajcie kciuki. Nie zapominajcie dać łapki w górę i suba oczywiście, bo tylko dziesięć procent z Was e, subskrybuje kanał. A nie ukrywam, pomoże mi to w dalszym rozwoju oczywiście. Także trzymajcie kciuki, lecimy. O, jeden kij dzisiaj, bo niestety drugi wyciągałem, no i złamała się szczytówka, jak wczoraj pakowałem do pokrowca. No i będę musiał zmienić, muszę sprawdzić w domu, czy jeszcze będę miał taką miękką. O, i powiem wam, mamy branie. Jestem zdziwiony. I chyba mamy rybę nawet. Powiem wam, dużo gałęzi, nie wiem. O, nie jest wcale taka mała. Chyba się zaczepiła. Kurczę, razem z gałęziami. No trudno, spróbujemy jej nie zrobić krzywdy. Bezpiecznie odczepić. Haki bezzadziorowe, numer czternaście. Od razu spróbujemy wyjąć. O, udało się. Czepiło się. Co my tu mamy? Moja ulubiona ryba <laughs> z ostatnich wypadów, jak wiecie.
Haki bezzadziorowe Kamasan T trzysta sześćdziesiąt. E, kolega polecił mi. To są akurat rozmiar czternaście, ale widzę, że świetnie się sprawdzają. Taką rybkę mamy. Taki karasek. <laughs> Całkiem przyjemnie się polowało, nie powiem, że nie. Wiem, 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 że na takim małym zbiorniku to e, nie ma się co spodziewać cudów. No ale mamy pierwszą rybkę. No, całkiem przyzwoite. Jak na takie warunki. Leci do wody. Powiem szczerze, że całkiem przyjemnie dzisiaj. E, nie jest zimno. Naprawdę fajnie. Nie marzną ręce. Myślałem, że ten ręcznik będę musiał coś poszukać po prostu do wytarcia rąk, ale jest całkiem w porządku. No i przede wszystkim nie wieje, co jest dużym plusem. Nie wiem jak z rybami, no ale pierwszą już mamy, <laughs> także dosyć ciekawie się zapowiada. Do koszyka ładuję to, co zostało mi z ostatniego wędkowania, czyli żadna nowość tak naprawdę. A na haku akurat w tym momencie trzy pinki. Chyba około dwudziestu minut czekaliśmy na to pierwsze branie. Także całkiem, całkiem przyjemnie. Ja się rozkładałem akurat do końca, no i chciałem tego drugiego kija użyć, no ale niestety musiałem schować go z powrotem, będę musiał tam przełożyć szczytówkę. No i będziemy nim łowić dalej. No i mamy kolejne branie. I mamy znowu rybę. Może to ta sama. O! Ale walczy. Myślę, że karaś. Chociaż może coś większego. Może jakiś karpik. Idzie nam do samego brzegu. A, to był leszczyk. Wypiął się. Wjechał w gałęzie tam i wypiął się. Ale to nic. <laughs> Najważniejsze, że widzę, że ryby tutaj są.
I znów mamy branie. <laughs> W trzecim rzucie. Czyli trzeci rzut, trzecie branie. Drugie, jak zobaczycie, no nie udało się wyjąć, wypięła się, ale mamy kolejną szansę, aż jestem zdziwiony. Dużo liści, gałęzi. Wstają to tam wierzby. Ale to nic. Myślę, że damy radę. Znowu jakieś bardzo delikatne skubnięcia widzę. O, troszeczkę mocniej. Coś się rozkręca. No zobaczymy. Może widzimy się przy rybce. Mam bardzo krótki przypon, tak prawdę mówiąc, bo jakieś piętnaście centymetrów około. A to tylko z tego względu po prostu, że kombinuję sobie troszkę. Przez to, że tutaj są gałęzie i nie chciałem, żeby po prostu przy rzucie koszyk upadł wcześniej, a przypon gdzieś zawisł na jakiejś gałęzi, no wtedy by na pewno nie było żadnych wskazań. A tak mam nadzieję, że on po prostu spada zaraz gdzieś blisko koszyka i raczej nie ma szans na splątanie tam. No i mamy branie. Mieliśmy dwie ryby na haczyku. Brania bardzo chimeryczne, jak widać na wodzie totalnie nic się nie dzieje. Widać, że ta ryba już naprawdę przygotowuje się do tej zimy. Myślę, że prognozy na kolejne dni nie są już takie optymistyczne, jeśli chodzi o wędkarstwo. Myślę, że pojawi się lód, tak jak w materiale, który nagrywałem już z rana, gdzie był przymrozek około trzech stopni na minusie. O, na płyciznach pojawiło się trochę wody, trochę lodu. No i bardzo ciężko było rybę już wtedy.
Nie chcę się poddawać, będziemy walczyć oczywiście. Być może e, udowodnimy sobie, albo nie tylko sobie, że można jeszcze w takie zimne, mroźne dni e, łowić z powodzeniem białe ryby. Robi się coraz zimniej, myślę, że jeszcze chwilkę. Daję sobie jeszcze z dwadzieścia, może trzydzieści minut. No i będę się zbierał. Po prostu taki spontan, jak wam wspominałem. No, ale liczę na to, że jeszcze może w tym ostatnim zrzucie jakaś rybka się pojawi. Ostatni rzut, yy, wędka, zestawik już w wodzie. Prawie na samym końcu. Poczekamy jeszcze chwilkę. W poprzednim nic się nie działo. Nie było już ani obcierki, ani żadnego wskazania. Ale mamy jeszcze chwilę. Próbujemy na dwie białe, na dwie pineczki. Robaczka białego zdjąłem. Zobaczymy, czy ta ryba jeszcze zareaguje. No wiadomo, że każde wrzucenie zestawu może niekorzystnie wpływać i zanim podejdzie, poczuje się bezpiecznie, no to może to troszkę potrwać. A my dzisiaj, tak jak mówiłem, nie mamy tyle czasu. No ale fajnie, że udało się karasia złowić. Także i tak całkiem przyjemnie. Jak na te niecałe dwie godzinki. No to co się niestety wydarzyło, o czym wam wspominałem. Pęknięta szczytówka. Chyba po prostu zapiąłem niepotrzebnie zamek do końca. Jak nigdy tego nie robię, to wczoraj akurat zapiąłem go do końca, jak pakowałem już wszystko do auta. No i stało się jak się stało, ale no niestety, takie rzeczy też się mogą zdarzyć. Spróbuję wam nagrać branie. O, coraz mocniej. Mamy coś na kiju. Ewidentnie. Także jeszcze spróbujemy wyciągnąć tą jedną rybkę. Oj, chyba że się spięła. Ale próbujemy, zaraz zobaczymy. Mamy kolejnego karasia. I to nie ten sam, a ja już złożyłem podbierak. Ale zejdziemy tu niżej, na szczęście. I go odhaczymy. Patrzcie, jaki dziwny. Bardzo jakby wygięty, taka jak natura, myślę. Ale zobaczcie. Ale jest. Taki. Taki troszkę większy jak poprzedni. Ale udało się.
Dobra, ryba leci do wody, a my się zwijamy. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Nie będzie żadnego podsumowania. Także taki spontaniczny wypad. Fajnie, że rybka dopisała, jak na te niecałe dwie godziny. Ja się zbieram. Zostawcie łapkę, suba, jeśli filmy Wam się podobają. W niedługim czasie wpada mikrofon, żeby było zdecydowanie lepiej słychać, bo ostatnie wypady z wiatrem niestety nie były zbyt e, dobre, jeśli chodzi o jakość dźwięku. No i staram się to poprawić. Docencie, e, lajkujcie. Ja będę mega wdzięczny, że widzę, że moja praca Wam się podoba i że mogę dzielić się z Wami tą swoją pasją. Także to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!